Taką sztuczną cenzurę.
Hej, ja dzisiaj z kolegami y, odwiedzamy moją piwnicę, bo czekaj, bo mamy tutaj taką kroplę.
E, nie ma żadnej kropli. To nic poważnego.
Dobra, weź. A my się ogólnie cykamy tam wejść, nie wiadomo czemu.
No. Ja się no bo...
Więc tak, my jesteśmy ustawieni tak. On idzie pierwszy, ja idę druga, a on trzeci.
Dlaczego ja nie? Serio, ja mam pewnie... Pierwszy zamordowany.
Dobra, i tak, później jak zejdziemy ze schodów, Olek pilnuje boku, ja idę przodem.
Ale którego boczku? Tego czy tego?
No, tego, tego pilnujesz.
A zamknij się!
Ja idę tam, o tam o, a ty pilnujesz tyłu, żeby mnie, żeby nas nikt nie zapadł.
Ok.
Więc on odpala latarkę. Czekajcie, bo ja też chyba ma, ma, ja też mogę włączyć.
Ale jak was zawołam? Bo, no, ej, masz do mnie numer?
Dobra, ja mam.
Nie. O, dobra. A ona idzie tam, ty idziesz tu?
Dobra, idziemy.
Czy...
Nie, pilnujesz, żeby... Pilnuję tylko.
Naprawdę creepy wygląda.
Dobra, chodź.
Ja? No chodź. Dobra, ty pilnuję.
Ogólnie to... <laughs>
Dlaczego ja sam muszę tu zostawać?
Nie, pilnujesz.
Ej, słyszę coś.
Ja też.
Ma taki kroki.
Będzie ogólnie druga... Będzie kilka prób. Na pewno.
Zatrzymaj chwilę i odpalimy i zrób parę nagrań i pokaż.
Dobra. Dobra, ogólnie jesteśmy umówieni tak, jeżeli wejdziemy tam i nie wyjdziemy... Dopóki... I nie wyjdziemy w ogóle, dopóki całego domu nie obejrzymy, to jeżeli wszystko zrobimy, mu, mnie i jemu kupuję lizaka.
Może kupuj, może mówmy trochę ciszej.
No dobra, możemy mówić trochę ciszej, ale to wtedy ja muszę do mikrofonu mówić centralnie.
No dobra.
I ogólnie to będzie... Y...
Ty, tu zasięgu nie ma.
Jest.
Nie, ja odpaliłem transfer danych i się YouTube nie ładuje.
A... No faktycznie, ale tutaj jest klatka, to to...
Dobrze, dobra.
Ja zawsze tutaj nie miałam internetu.
Słyszałem co?
Dobra.
Słyszałeś? Tak, i mi się wydaje, że to nie był Antek. Jakby ktoś stąd.
Dobra, to może najpierw obejrzyjmy cały blok, zanim wejdziemy do piwnicy.
Tak, bo ja tu nigdy nie byłem, jakby w ogóle być tam nawet
No dobra, no to chodźcie w ogóle. Jak napięcie się zrobiło, to nawet się boisz spojrzeć o tam, o. W ogóle te szafki, tutaj chyba kiedyś była nawet szkoła.
Serio? Niezbyt możliwe. Ej, szafki. Może to była jakaś taka...
Szkoła, laboratorium, więzienie, cokolwiek. Czekajcie.
Najbardziej możliwe jest laboratorium.
Ale mi się wydaje, że tam nic nie ma. Otworzę.
Co tam jest? Ej, nic nie ma. Ej, pokaż to, pokaż to.
Spoko. Nideł.
Ksin. A może mogłabyś otworzyć drugą?
No właśnie drugiej się nie da. O.
Ej, to może... Remont kaczuszki w wersji triki.
Dobra.
Nie.
Ej, może coś tam jest?
Ej, a gdzie Antka wchłonęło?
Co?
A gdzie Antka wchłonęła?
No przecież on tam za blokiem stoi, o tam, o. Dobra, w ogóle...
Komar! To nie komar, gamonia!
<laughs> Dobra.
Też zabijam! Gościu, ja, jest, ja jestem mistrzem w łapaniu muszek.
Dobra, chodźcie. Cicho. I bo tutaj ludzie mieszkają. I tam ogólnie nic nie ma. Jezus. <laughs> Nie, przestraszyłam się światła. Tam ogólnie już są drzwi, więc a w ogóle jak...
Mam
Dlaczego się przestraszyłaś światła?
jak... Bo, <laughs> bo mignęło. Te szafki są podejrzane. Ja mieszkam tutaj już dziesięć lat i nigdy tutaj szafki...
dziesięć lat?
No, ja mam dziesięć lat.
Dlaczego sprzątaczka musiała to posprzątać? Byśmy mieli więcej.
Dobra, cicho.
Ej, a jak w piwnicy? Jest tego jeszcze więcej?
Mm-mm.
Skąd wiesz? Patrzyłaś całą piwnicę?
Bo nie widziałam. Dobra, ale...
Ej, a do czego jest ten?
Nic. Ten się bawi światłem. Więc tak, teraz idziemy na górę, bo ja tam mieszkam ogólnie na samej górze i tam, o tam o mieszkam, więc idziemy.
Kurde, uwielbiam bawić się takim światełkiem.
Fidget toy. Ogólnie to ja miałam fidget tradingi.
Ej, no bo jest taki widzę stoi tak w ogóle.
Tak, mamy.
Możecie sobie sprawdzić na Allegro, nie wiem jak się
Jest.
Ej, nagle...
nazywa, ale sprawdźcie.
Cicho, cicho. Nie, spokojnie. Tu nic nie ma. O!
To był ktoś inny. Jezu, nie mogę. Jakaś pani.
Nie, idziemy na górę.
Ej, dobra, ej, wyjdźmy z tego budynku, musimy się opanować.
Ja tam mieszkam. Dobra, ale słuchajcie, jak coś, ja tam mieszkam. Mam klucze do domu, więc wyjdziemy do mojego domu.
Ej. Czy mi się wydawało, czy na chwilę widziałem tam jakiś wielki nóż?
No, dobra. To, ale nie przeklinaj. Run.
Dobra, zrobię przerwę.
Mogłabyś jakby nagrywać przez tego,
Przez...
przez wiadomości na kamerze?
Y, na kamerze chyba nie. A co?
Ej, a masz Messengera?
Nie. A masz WhatsAppa? Nie.
Czekaj, zadzwonię do ciebie, bo chyba jest opcja na kamerze, a nie, jednak nie.
Nie, nie dzwoń. Nie dzwoń, bo mi się nagrywanie wyłączy.
Czekaj.
Wystarczy, że Antek z nią.
Czekaj, bo
Nie. On jest jeszcze większym obsrańcem niż wy dwaj. Bez obrazy, bez
Obraziłaś właśnie. Ej!
No
obrazy.
Ej, masz telefon?
spoczko.
Nadal cię lubię.
Nie, ale na zegarku, ale można.
A podasz mi swój numer?
Dobra, idziemy.
Ale nie ma opcji wideo.
Idziemy.
Ale po prostu podaj mi swój numer, żebym mógł cię...
Idziemy tam.
Nie, to
W ogóle mamy cykor. Ten jest. Znowu zamienił się w cykora.